Morphin Time! Predator! Ja pierdolę!
Rain.
110 złotych!
110 zł. Okej, to zamawiaj ten kostium teraz tak jak się ugadaliśmy, cel jest spełniony 100%.
O chuj, 110! O ja pierdolę, czym on to wysłał? Kurwa, czym on to wysłał? Blikiem to nie przyjmuję, kurwa, nie. No nie, blikiem wysłał! Czekaj, dzwonię do taty. Muszę się pochwalić. Co? Gdzie jesteś? To odzwoń do mnie. Ja pierdolę, nie, Arkowi się muszę pochwalić. Muszę pochwalić Arkowi. Arek, słuchaj, wiesz co się dzieją za jaja? Gościu mi wysłał na live'ie 110 złotych i mam cel donate'u, mam 1, 3, 2, 132 złote mam. Bo nie podniecam tylko, kurwa, pierwszy raz dostałem 110 złotych na live'ie, pierwszy raz w życiu. Ja pierdzielę, masakra! Dobra, dobra. O kurwa. A! O kurwa. O kurwa. Kurwa. Pieniążki się księgują i jutro miał wysyłkę. A! Jutro będę miał wysyłkę Deadpoola, koszulkę. Będę miał strój Deadpoola i będę robił pranki na Omegle. Będę miał strój Deadpoola. Mogę już czekać dłużej. Ty zburzyłaś mi cały świat. Karina, nie myśl, że ci daruję. Będę CS-a. Widzami, a później idziemy na RP. Gita 5 RP. Mam do was prośbę. Możecie się nie drzeć pod moim balkonem, bo sobie tego nie życzę.
Ale my nie chcemy.
Ale stoicie tutaj i się drzecie, ja to słyszę, mnie to denerwuje, ja nie mogę się stresować. Możecie iść sobie na drąg, czy nie wiem, tam iść dalej, żeby nie krzyczeć.
Ale my nie krzyczymy, my nie krzyczymy, bo my to mówimy.
Dobrze, ale za głośno mówicie, idźcie po prostu, albo na drąg, albo idźcie tam.
Ale my i tak zaraz idziemy. No.
Dobrze, a jak ja was proszę, to uszanujcie to, co mówię.
Robiłem urodzinową niespodziankę mojemu fanowi. Patryk dzisiaj kończy 12 lat. Jego mama poprosiła, żebym wpadł, bo on fan, więc idziemy. Świeczki i torcik do wzięcia, idziemy po cichu, Patryk o niczym nie ma pojęcia. Grał na kompie, najpierw się nie zorientował, potem nie mógł uwierzyć, kiedy śpiewałem mu 100 lat. Życzenie i świeczki, owacja, a teraz zobaczcie sobie jego reakcję.
Nie. Ja już nie mogę uwierzyć. Ale ja nie mogę.
Udała się niespodzianka?
Tak, udała się.
We're just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot.
Ale znowu ta piosenka.
We fell in love, not knowing.
Emocje mi poszły, emocje. Emocje. Smutny filmik. Wstawię zdjęcie z moim wizerunkiem, człowieku.
Smutny filmik.
Wstawię zdjęcie moim wizerunkiem. Ma za to wyciszenie. Za to ma wyciszenie, WTH.
Maxio.
2 złote.
Cześć, Maxio!
Czy ta piosenka wspomina twoją kochaną mamę świętej pamięci? Gdy słyszysz tą smutną piosenkę, przypomina ci się twoja mama pani Donata? Odpowiedz szczerze, Dawid, rozumiemy cię, smutno nam i współczujemy, niech spoczywa w pokoju.
Kurwa. Wziąłem tę piosenkę. Kurwa, mama mi się przypomniała, mama mi się przypomniała. Jak mi umarła na raka w 2006 roku, w krytycznym stanie w szpitalu umarła. Miała 41 lat. W krytycznym stanie w szpitalu umarła. Miała 41 lat.
Donata zdechla i jest schowana w bojlerze. Dobrze ci tak, szablozębny piracie.
Ostatnio ostrzegałem go, ostatnio ostrzegałem, że właśnie za takie właśnie teksty zostaną być bana.
Mama Donata pływa w bojlerze.
Maxio.
2 złote.
Dawidku, bardzo współczuję twojej matce Donacie świętej pamięci, niech spoczywa w pokoju. Wiem, że kochałeś ją całym sercem i ona dużo dla ciebie znaczyła. Kochałeś ją przytulać od małego, ona też cię kocha z góry, pamiętaj.
Kamil, ostatnio mało bijesz swojego psa, musisz go dziś zbić koniecznie i twojego pana Ryszarda też zbij po tym głupim ryju, spoko, okej, okej.
To idziemy na Twitcha do Ginolda. Do Ginolda na Twitcha i widzowie, piszecie mu na Twitchu, że Dawid Jasper płacze, że Dawid Jasper płacze.
Pozdrowienia dla ciebie ode mnie i mojej rodziny. Czy możesz mnie pozdrowić?
Ma przecież dziadkiem, słuchajcie, nie czekał. Dobra, widzowie, napiszcie mu na czacie, że Dawid Jasper płacze. Napiszcie mu, widzowie, na czacie, że Dawid Jasper płacze. Kogo ja widzę, kogo ja widzę.
Lani.
Dawid Jasper płacze. Wejdź na jego live.
Dawid mnie ogląda? A jak on tam ma? Proboszcz Jasper teraz? Tutaj. Tubson, ja płaczę, wejdź na live'a, co?
Ta. Dawid Jasper płacze. Wejdź na jego live.
Dawid mnie ogląda? A jak on tam ma? Proboszcz Jasper teraz?
Smutno jest mi, smutno jest mi, smutno jest mi.
Dawid, czy płaczesz? Czy to prawda, że płaczesz?
Smutno jest, bo mamę straciłem, smutno jest bez mamy. Płacze. Wejdź na jego live.
Dawid mnie...
Bez mamy.
O, no Dawid, ale sobie poradzisz, bo ty jesteś twardy chłopczyk. A co cię tak wzięło na wspomnienia? Opowiedz mi. Czy to prawda, że płaczesz?
Smutno jest. Smutno jest, bo mamy.
Ale sobie poradzisz, bo ty jesteś twardy chłopczyk. Pogadamy. Na Discordzie.
Dobrze, to wejdź, zadzwoń do mnie, to zadzwoń do mnie. To... No halo, tu są.
No hej Dawid, a czemu tak płaczesz?
Bo jest mi smutno, smutno bez mamy.
Przeprowadzamy z Ryszardem bombardowanie na boiler i
A co by ci poprawiło humorek?
Nie wiem.
nowe mieszkanie u ciebie pod domem, tak pilny, okej, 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 okej,
Może donejcik jakiś?
No.
okej, ahahaha.
No dobrze, ale no tak około ilu by ci poprawił humorek? Tak mniej więcej?
Ile?
No, żeby ci poprawić humor przez tą sytuację.
30 złotych.
Ryszard.
I poprawić ci humorek od razu?
2 złote.
Dawid, nie rycz tam, bo zaraz wyłączę internety.
No poprawił się.
No dobrze. To ja ci potem wyślę, dobra?
No dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, to prowadź live'a, trzymaj się i wierzę w ciebie.
Kotek. Co się stało? Co się stało? Kotek, nie płacz.
Wzruszyłem się po prostu. Się wzruszyłem, że ty nie masz mamy i coś jest mi przykro po prostu. Tak mi się smutno zrobiło.
No smutno to... Mi też jest smutno bardzo mamy, mi też jest smutno.
Nie mogę z tego.
Mi też, nie płacz, bo mi też będzie smutno, nie płacz, mi też będzie smutno.
Ja pierdolę. Jak mi jest smutno, jak mi jest smutno.
No ty masz mamę, ja nie mam mamy, ty masz mamę, ja nie mam. Nie płacz, proszę cię, nie płacz.
Duży donate może powstrzymać mój płacz. Tylko duży donate.
To się donate?
O, duży donate. Taki za 1000 złotych.
Ile?
Kurwa, żartuję.
Ja przyjdę.
Po co ty dzwonisz do niego?
Dwie sprawy mam ciebie. Po pierwsze herbatka, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, kiedy musimy do kotka pojechać? Kiedy, tata?
O, Gejzo jest już.
Halo, Guzo.
No halo.
Smutno mi, bo przemyślałem tą sprawę, jak cię traktowałem i bardzo jest mi smutno i popłakałem się, bo jest mi smutno po prostu z tego względu, że tak cię potraktowałem wczoraj i popłakałem się, emocje mi popłakałem się bardzo źle poczułem i przepraszam cię za to.
Skurwa. No tak.
A wiesz, że ja usunąłem kanał Twitch? Usunąłem kanał Twitch.
Dlaczego?
Dobrze mu, dobrze mu, dobrze.
Hejtują przez ciebie, hejtują mnie przez ciebie.
A co mówili, a co pisali, co pisali?
Dobrze mu, dobrze mu, dobrze mu.
I donaty też usuwam, donaty też usuwam.
Dobrze mu, dobrze mu.
Guzo Candyman, Guzo Candyman, to Guzo really got me the appetite. That I do Guzo down and zone, and Guzo nothing but a one-way jump.
Juicy, now you're having a stack. Ooh, super spicy, it's a lava attack. La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell.
Gramy RP, gramy gitarę RP, 5 RP.
Ech. La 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 ba, chicken, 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 pesty hell. O mama dusi Leżę koło stacji benzynowej na ulicy. Przyjedźcie po mnie, bo jestem ciężko ranny. To ja, Rabri, Wójcik. Halo, ratuj, ratuj! Halo!
Zaraz biją.
Ej, Dawidek.
No jestem, jestem. Cześć, laska.
Cześć.
Ale masz zajebiste cycuszki.
Super, no. Super.
Brałbym cię nie czekał. Brałbym cię nie czekał. No.
Dawid!
Dawid!
No.
Chodź, idziemy, chodź.
Czekajcie!
Gdzie masz jedynki? Gdzie masz jedynki? Gdzie masz jedynki? Gdzie masz jedynki?
A jesteś piękna, a jesteś piękna.
Dawid! Dawid!
Dzięki.
Noga, za nogę.
Kożarko, ale masz tyłeczek, ja pierdzielam.
Dawid!
Nie! Żartuję! Żartuję, ty kurwa!
Ej, kurwa.
Ty kurwa!
Kurwa, co ty robisz?
To nie gadaj tak.
Nie gadaj tak.
Dawid! Dawid!
Dobrze ci tak.
Zamknij mordę, ty kurwa reklamę, to ci rozstrzelam, ty kurwa.
Dawid,
Lepiej, żebyś mnie kurwa nie spotkała, kurwa, jeszcze, bo ci kurwa zaje... Twoja stara lamusko.
Czekaj, pozdrowisz Alanka?
Pozdrawiam Alanka. Nie wypierdają, kurwy. Szmata jebana mnie poszczeliła. Bo jej powiedziałem prawdę tej szmanej. I on, bo to jest, był komplement, to był komplement, kurwa, że ładną dupcie. To był kurwa komplement, że ładną dupcie, kurwa, a nie kurwa obraza. Będzie mi zęby wyrywać, ja tam czuję, że ona, jak ona mi złapie tego zęba i kruszy będzie mi kruszyła tego zęba, a później mi go pociągnie, to pierdolca dostanę jakiegoś.
Nie bój się.
Myślę, że da mi takie znieczulenie, jak u Nawrockiego mieliśmy znieczulenie.
Tak.
Że nic nie czułem ogólnie. W ogóle.
Tak i tak, nie bój się.
Żeby mi dał takie znieczulenie. Kochani widzowie, ja kładę się spać, bo jutro na 18 idę do dentysty. I będę miał wyrwane te złe zęby, wszystkie tutaj dolne, co miałem, te w środku dolne. I kochani widzowie, będę miał robioną nową protezę. Będę miał wyrwane zęby, te co mnie tu bolą, o tu, o tu, tu ja wyrwałem te zęby, bo to czarne jak smoła. Andrzej!